Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Jak pamiętacie, Snape zrzucił nas do lochów w poszukiwaniu składników eliksiru. I chciałbym na samym początku zaznaczyć, iż będzie to krótki odcinek, maksymalnie piętnasto-dwudziestominutowy, gdyż jestem bardzo zmęczony po pracy i jutro powinien się ukaza-, ukazać dłuższy odcinek, prawdopodobnie z opowieści z Narnii, który powinien się planowo pojawić w poniedziałek, ale tak jak mówiłem, byłem w pracy, tego let's playa też nagrywam teraz w nocy, a postanowiłem wziąć, nagrać, aby nie, nie być niesłownym, bo miało się każdego dnia coś pojawiać. Teraz i tak już w poniedziałek się nic nie pojawiło, więc we wtorek najprawdopodobniej pojawią się opowieści z Narnii i to ze spraw organizacyjnych, z takich innych spraw, chociaż nie przypadam o mówieniu o tym w trakcie let's playa, ale zanim znajdę sposób, aby pchnąć to, to minie troszkę. Więc tak, z innych ogłoszeń parafialnych, yy, smuci mnie to, że nikt nie ogląda moich filmów. Ja wiem, że one nie są... Aha, już wiem, jak to trzeba zrobić. Trzeba to przepchnąć tam w dziurę. Ale wracając, ja wiem, że one nie są jakoś najlepsze, że nie jestem żadnym T-Voltem, Kupsonem ani tak dalej. Ale jednak ktoś by mógł ten filmik obejrzeć, skomentować, zostawić łapkę, jeżeli chce. Bo to jest trochę demotywujące robić coś po to, żeby nikt tego nie oglądał. I przyznam się wam szczerze, że myślałem, czy nie skończyć z kanałem, ale jeszcze nie, jeszcze chcę się w to bawić. Chociaż już było naprawdę blisko, żebym skończył zabawę w to, bo po co nagrywać do szuflady tak naprawdę? Bo jak nikt nie ogląda, to jest nagrywanie do szuflady. Ale wracamy do let's playa, już zdobyliśmy pierwszy składnik.
From what Hermione told me, I think that's the moly.
Teraz jedziemy na wyższe piętro. Tutaj jest to pokazane, jakoby to była pierwsza lekcja, pierwsza lekcja eliksirów dla Harry'ego. I rzeczywiście podczas pierwszej lekcji Snape dał mu wyraźnie odczuć, że go nie lubi. Lekko mówiąc. Nie lekko, tylko delikatnie mówiąc, o tego. Delikatnie mówiąc, dał mu odczuć, że go nie lubi. Choć jak dowiad- można się dowiedzieć z dalszych przygód Harry'ego i myślę, że tutaj nic nie zaspoileruję. Snape był zakochany w jego matce i po prostu nie mógł jej wybaczyć, że wyszła za Jamesa Pottera, a nie za niego. Warto zaznaczyć, że Lily Potter i Lily Potter z domu Evans i Severus Snape byli, kurwa, prawie spadł. Byli sąsiadami. Tutaj sobie poczekamy na to. Nawet w bodajże nie kamieniu filozoficznym, tylko w Insygniach Śmierci jest pokazane to, jak on tłumaczył, jak wygląda Hogwart i w ogóle świat czarodziejów Lily Potter. Przepraszam, Evans. Ona jeszcze wtedy nie znała Jamesa Pottera. I co ciekawe, jest tam również wspomniane, że ciotka Harry'ego, Petunia Dursley, nie cierpiała siostry i jej męża, ponieważ sama chciała udać się do Hogwartu. Napisała nawet list do Dumbledora, który był utrzymany w grzecznym tonie, aczkolwiek stanowczym, i panna druga z pan Iwan, z pann Evans nie mogła przystąpić do nauki w Hogwarcie. Od tego czasu ich relacje zaczęły się psuć. On, pani Dursley zaczęła uważać siostrę za dziwadło i tak dalej. Nie, cier- nie pałała również miłością do Harry'ego.
Bloody ban.
Krwawy baron przeleciał przy nas, to jest, ja już wspominałem, jeden z najkrwawszych, z najstraszniejszych, o ile nie najstraszniejszy duch w Hogwarcie. Przepraszam. Gram na touchpadzie, jest mi trochę niewygodnie. Chodź tutaj. O czym mówiłem? Zapomniałem, o czym mówiłem w każdym bądź razie. A o tym, że ciotka nie pałała miłością do Harry'ego, ale jednak zgodziła się, aby zamieszkał on w jej domu, co miało mu zapewnić ochronę aż do ukończenia siedemnastego roku życia.
Hmm, that looks like magic.
Nawet w, w przepraszam, wypadło mi z głowy, w Zakonie Feniksa, kiedy to Harry miał, delikatnie mówiąc, przesrane. <coughs> Przepraszam, bo zaatakowali go dementorzy i przypadkowo na miejscu znale zdarzeń znalazł się Dudley, czyli syn państwa Dursleyów. Kur... No kurwa macia pierdolę. Przepraszam. Nie przeklinam zwykle, ja wiecie. Hm. Dobra, polecimy to jeszcze raz. Wracając, właśnie na miejscu zdarzeń znalazł się Dudley, który nie widział co prawda dementorów, ale czuł ich obecność. Czuł jakby całe. A dla tych z was, którzy nie wiedzą, co to są dementorzy, to są istoty wysysające z ludzi wszystko co dobre, czyli na przykład wspomnienia i zostawiające wszystko to, co jest do nich podobne, czyli strach, ból i tak dalej. Jedną z, a właściwie jedyną opisaną bodajże metodą ochrony przed nimi jest zaklęcie Patronusa, które zamienia najszczęśliwsze wspomnienie, które ma jego ten rzucający zaklęcie, w strażnika, tarczę między rzucającym a dementorem.
No i właśnie, nie tam ciotka się wściekła na Harry'ego, że zaczarował jej syna, kazała mu się wynosić, ale wtedy do akcji wkroczył niewidzialny pewna osoba. Chciałem powiedzieć niewidzialny głos, ale jest to pewna osoba dobrze znana z serii. Pewnie już się domyślacie, to to może być, tak. To Albus Dumbledore, który kazał Petunii Dursley pamiętać o jego ostatnim, jak on to nazwał. A była to ostatnia rozmowa ich wspólna, w której właśnie Petunia zgadza się na zamieszczanie Harry'ego w swoim domu. Tam zresztą w piątej części wychodzą inne, powiedziałbym, kwiatki na wierzch, ponieważ okazuje się, że nielubiana przez Harry'ego sąsiadka jest harłakiem, czyli osobą urodzoną w, w rodzinie czarodziejów, a nie posiadającą magicznej mocy.
That must be flobberworm mucus.
Choć pani... Yy, zapomniałem nazwiska tej pani. Nieważne. Kobieta ta uczy się czarów yy, przez korespondencyjny kurs. Jej, ja sama mówi, największym osiągnięciem było transmutowanie torebki herbaty. Kurczę, ale mnie przestraszył krwawy baron. Naprawdę historia tego ducha jest bardzo krwawa, polecam przeczytać. Oj, właśnie przy kontakcie z nim zabierano on nam życie. Nie za bardzo wiem, gdzie mam teraz pójść. Oj, chyba tu. Mam przeczucie, że gdzieś tu jest rytek. Jednak nie. Bardzo dobrze. Bo nie mam ochoty się z nim. No szwa krwawa cioto. Jak mnie zabije, to mu chyba strzelę w łeb. Dobra, chodźmy tutaj. Przydałaby się księga zapisu.
Właśnie wracając do takiego mojego streszczania Harry'ego. Szósta część, tak, yy, szósta i piąta część, siódma zresztą też już są inne, dość poważne. Bardziej poważne niż Kurcza i co i odcieni. Są bardziej poważne niż pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Ale jednak moje ulubione to są właśnie od... Aha, staniemy sobie to. Od pierwszej do czwartej. Piąta też jest dla mnie dość dobra, ale te mówię, wolę. I co, i nie przejdę? Kogoś podgrzało. Ale te ja mówię, wolę od jeden do cztery. W czwórce już się tam zaczyna kręcić ta intryga z sami wiecie kim, z Dumbledorem, z Peterem Pettigrew i tak dalej, i tak dalej. Zmierza to już ogółem rzecz ujmując ku końcowi. Od, jeżeli chodzi o książki, to od czwartej właśnie od Czary Ognia zmierza to ku końcowi. I trochę mam wrażenie, że jest to za bardzo przyspieszane. Jest wiele akcji w jednym momencie. Bardzo dużo, ale książka jest genialna. Właściwie teraz mnie naszło takie spostrzeżenie, że jest tak dużo akcji właśnie w tych trzech książkach, więcej niż w czterech poprzednich. Ale luźne takie roz... nie rozstrzygania, tylko takie luźne myślenie jest najlepsze, takie bez spinania się, bez analizowania wszystkiego po kolei. I zdaje mi się, czy już ta jest, skończyliśmy.
That must be Dittany.
Wracamy, ale ten Snape jest paskudny, ohydny. Ja, ja się go boję teraz. No ale chodźmy, może nas nie spuści. Co, nie spuścisz nas teraz?
I pewnie nam odejmie punkty, bo pamiętam, że coś takiego było.
Late again, you lazy boy.
Znów spóźniony ledwie ła- leniwe ładaczo.
A further three points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my class.
Nie wiem, co to jest ładaczo. Widzę, że zebraliście na takę, zrobi wszystko, żeby nam dowalić.
I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast.
I ciekawa sprawa, pod koniec serii, właściwie już w epilogu, Harry mu nazwał jednego ze swoich synów, których miał już Ginny, czyli siostrę
Join?
Harry, a huge troll is on the rampage.
Rona,
It's cornered Hermione in the girls' toilets.
i nazwał Severus, ponieważ twierdzi, że był to jed...
She needs our help. We must try to rescue her straight away.
była to jedna z najdzielniejszych osób, jakie znał. Teraz Ron nam powiedział, że Trollo saczył Ronę w... Ronę, przepraszam, Hermionę w toalecie dziewczyn. Oczywiście w filmie to było inaczej, ale dobra. Tego momentu nie lubiłem, jak przechodziłem grę po raz pierwszy, ponieważ nigdy mi się nie udawało uciec. Ale spróbujemy teraz, najwyżej, najwyżej przejdziemy to w następnym odcinku.
Harry, what's that smell?
Choć tak jak wspominałem, nie wiem, czy ta seria nie będzie zawieszona w którymś z odcinków, na którymś odcinku i skupię się po prostu na opowieściach z Narni.
This way, Harry.
Tutaj musimy po prostu biec śladem fasolek i goni nas ten burak. Teraz ta pogoń wydaje mi się łatwiej wam. Nie pogoń, tylko ucieczka wydaje się łatwa. Mi też się wydaje łatwa, ale ja się było małym, to wszystko było trudne. No szkurcze. I czemu tam nie doskoczyłeś, pierdolcu? To już widzieliśmy. A nie mogę tego przewinąć, hehe.
Harry, what's that smell?
Szybciej troll, bo ja nie mam czasu czekać.
This way, Harry.
No tędy Harry, a samo spieprza, ja zostaję na końcu. No dzięki Ron, prawdziwy z ciebie przyjaciel, a w ogóle w książce to załatwiliście go inaczej. I w filmie zresztą też. Tylko tutaj wymyślacie jakieś dziwne akcje. Taki troll internetowy nas goni.
Sorry, że się nie odzywam, ale się skupiam, bo nie chcę znów spierdzielić. O, już się bałem, że znów spadnę. Tutaj się trzeba wybijać praktycznie w ostatniej chwili. Księgę zapisu jest. Nic tak nie cieszy jak księgę zapisu w trudnym momencie. No i co, goniliśmy się z tym trollem, żeby go wpuścić do babskiego kibla? O czym się dopiero zaraz skapną. O, właśnie się skapnęli.
The troll is enormous!
Niby on osaczył Hermionę w toalecie dziewczyn, a zagoniliśmy go, można powiedzieć, do łazienki dziewczyn z, przepraszam za wyrażenie, z chuj wie skąd.
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him in the head.
No co, ja będę jak zwykle wszystko robił, a ty matole weź to czaruj szybciej, bo pierdoła.
Leviosa! Cast your Flipendo spell to keep...
Bo mnie zaraz zatłucze on. Naprawdę ten troll jest obrzydliwy.
Wingardium Leviosa!
No, ty mnie tutaj, kurde, Ron nie ten, nie instruuj, bo to ja jestem tutaj wielkim czarnoksiężnikiem, a nie ty. Noż, trollu zasrany, hejterze.
Wingardium Leviosa!
Bardzo was wszystkich przepraszam, ale niestety dalsza część odcinka uległa uszkodzeniu. Następny odcinek zaczniemy sobie tam, gdzie skończyła się uszkodzona część, czyli od wejścia z Norbertem na wieżę astronomiczną. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.